Najintymniejszym momentem Eucharystii jest Komunia Święta, kiedy możemy osobiście dziękować Jezusowi za Jego obecność w nas. Wtedy jesteśmy najbardziej podobni do Maryi. Ksiądz Dominik Chmielewski, dwudziestego czwartego września, niedziela.
Dzień dobry, witamy Was w niedzielę, Dzień Pański. Jest to też ostatni dzień Słowa, które czytamy na kanale Echo Boga Fiat od ponad prawie półtora roku z kanałem Echo Boga Fiat. Z Bogusią czytam razem prawie trzy lata, a sam od dwa tysiące szesnastego roku. Wcześniej czytałem inne rzeczy i tak sobie teraz uświadomiłem, że to siedem, można powiedzieć, długich lat. Codziennie przygotowywanie i chyba czas na dość dłuższy urlop. Niemniej jednak bardzo Wam dziękujemy za ten spędzony czas z nami, ale przede wszystkim dziękujemy za Waszą modlitwę. Modlitwa w naszym rozumieniu jest największym darem, które możemy dać drugiemu człowiekowi, a w szczególności bezinteresowny dar. Bo jak mawiał świętej pamięci ksiądz Pawlukiewicz, najważniejsze nauczyć się kochać drugiego człowieka. Tego sąsiada, co mnie denerwuje, tą sąsiadkę, bo poganie też kochali swoje dzieci, żony, ale naszym zadaniem nauczyć się jest kochać drugiego człowieka i tego sobie i wam też życzę. Życzymy. A teraz w ostatnim dniu dzielimy się z wami słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie.
I zostało zapisane w niedzielę dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku.
Świat ludzkości i każdy człowiek istnieją w czasie. Ofiara Chrystusa, ukazana jako jednorazowa, trwa także w czasie dla każdego pokolenia i każdego człowieka. Święty Paweł powiedział, że dopełnia udręk Chrystusa, odnosi się to też do każdego chrześcijanina. Ofiara Chrystusa trwa, aktualizuje się, przynosi zbawcze owoce dla wielu, dla ludzkości, dla każdego człowieka, w jego uczniach, apostołach, dzieciach, w ich życiu, cierpieniach, śmierci, zwłaszcza śmierci męczeńskiej.
Współczesny stan ludzkości wymaga coraz bardziej ofiary. Ofiara jest łaską dla świata. Gdzie wzmógł się grzech, tam rozlała się łaska. Taki jest dar miłości dla ocalenia wielu. Taki też udział w ofierze z Chrystusa Jego ochrzczonych dzieci. Ofiara w pełni swej mocy istnieje w tych chrześcijanach, którzy z miłości do Chrystusa świadomie godzą się i przyjmują łaskę udziału w trudzie, męczeństwie i śmierci Jezusa z Nazaretu według Jego woli. Amen. Z Mądrości Syracha, rozdział siedemnasty, dwudziesty szósty wers.
Wróć do Najwyższego, a odwróć się od niesprawiedliwości i miej w wielkiej nienawiści to, co obrzydliwe.
Kropka. Raz jeszcze dziękujemy za Waszą obecność, za to, że z nami jesteście, za to, że polecacie nasz kanał Echo Boga Fiat. Za to też wszystkim dziękuję, którzy wiadomość przesyłają przez różne komunikatory. Do zobaczenia na szlaku i do zobaczenia w niebie. Może tam się znajdziemy. Dobrego czasu. Siemanko, z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek, Marny Pyłek.
I Bogusia, żona Przemka.
Cześć.